Afirmacja to pozytywna myśl. Dzisiaj afirmacje dla kobiet. Usiądź sobie wygodnie lub połóż się, zrelaksuj, pooddychaj kilka razy głęboko. Zaczynamy. Świętuję moją zdolność do kreowania życia. To ja kreuję moje życie. Jestem osobą obdarzoną mocą. Jestem pewna siebie. Odnajduję sens we wszystkim, co się wydarza. Wszystkie wydarzenia służą mojemu dobru. Akceptuję wszystkie zmiany. Moje myśli kreują moją rzeczywistość. Jestem silna i pewna siebie. Jest we mnie tylko dobro. Pozostaję w harmonii ze sobą. Pozostaję w harmonii ze wszechświatem. Jest we mnie cudowna energia życia. Mam mnóstwo energii i mocy. Mam w sobie odwagę. Otwarcie mówię, co myślę i czuję. Odważnie staję do wszelkich przeciwności. Działam mimo lęku. Akceptuję to, jaka jestem. Zaufanie rozwiązuje wszystkie moje problemy. Bezpiecznie jest ufać. Doceniam siebie. Lubię siebie. Pozwalam sobie na wszystko, co we mnie prawdziwe. Jestem otoczona miłością. Doceniam swoich przyjaciół. Jestem dumna ze swoich osiągnięć. Z łatwością osiągam wielkie rzeczy. Wierzę w swoje możliwości. Każdego dnia staję się lepszym człowiekiem. Wybaczam wszystkim, którzy kiedykolwiek mnie skrzywdzili. Wybaczam sobie moją przeszłość. Odważnie żyję w czasie teraźniejszym. Jestem wyrozumiała dla siebie. Zawsze jestem we właściwym miejscu i czasie. Akceptuję siebie w pełni.
Dobrze się czuję w swoim towarzystwie. Robię to, co sprawia mi radość. Wszystkie moje marzenia się spełniają. Doceniam wszystko, co mam. Czuję się doskonale. Moje życie jest wspaniałe. Jestem wdzięczna za to, co mam. Przepełnia mnie radość. Zmieniam swoją rzeczywistość. Żyję w zgodzie ze swoimi wartościami. Jestem świadoma swojego ciała. Traktuję siebie z troską. Dbam o siebie. Pozwalam sobie na odpoczynek i regenerację. Z uwagą słucham mojego ciała. Życie odradza i odnawia moje ciało. Jestem piękna. Moje ciało jest doskonałe. Każda komórka mojego ciała jest doskonałością. Jestem zdrowa i pełna sił witalnych. Moje ciało i umysł są wyrazem doskonałości. Kocham i akceptuję siebie w pełni. Każdego dnia wyrażam wdzięczność. Odnajduję wewnętrzny spokój. Jestem pogodzona ze sobą. Żyję w przyjaznym świecie. Wszystko mnie wspiera. Żyję w bezpiecznym świecie. Otwieram się na nowe możliwości. Mam w sobie wszystko, czego potrzebuję. Czerpię ze swej wewnętrznej mądrości. Mam ważną rolę do spełnienia na ziemi. Zasługuję na całe dobro, które otrzymuję. Świętuję moje życie.